Cześć, witajcie! W dzisiejszym odcinku kolejna relacja ze szkolenia, gdzie urocza para wykonała praktycznie 24 różne efekty. Zapraszam. Natalia i Marcin przyjechali do mnie aż z Belgii. Tak, dokładnie z Belgii. Tam prowadzą firmę o profilu budowlanym, no i chcieli rozwinąć swoje usługi o właśnie tynki dekoracyjne, ponieważ tam w Belgii rynek tynków dekoracyjnych no praktycznie nie istnieje. No a u nas no, ma się dość dobrze. Kiedyś byli już tu w Polsce na szkoleniu takim grupowym u bardzo znanych instruktorów, ale byli bardzo niezadowoleni, ponieważ tam to szkolenie wyglądało praktycznie jak tylko jedna wielka reklama produktów. Ja natomiast sprzedaję produkty i pracuję na produktach różnych producentów, no i też staram się przekazać wiedzę na temat położenia i wykonywania dekoracji, a nie tylko na zasadzie sprzedania materiałów. Poza tym ja wyznaję taką prawdę, jeżeli chodzi o tynki dekoracyjne, że tynki dekoracyjne służą do zarabiania pieniędzy i na tym się zarabia pieniądze, a nie po to, żeby spełniać swoje artystyczne wizje. I to też ujęło ich w mojej wizji, w moim planie szkolenia i zdecydowali się właśnie u mnie przeszkolić. Wykonali w sumie na szkoleniu 24 efekty, no i wyszło to bardzo ciekawie. Teraz zerknijcie na parę przebitek, jak pracowali wspólnie, jak dawali sobie z tym świetnie radę. A na szkoleniu działo się wiele. Tutaj widzimy efekt metalicznej skały. Właśnie teraz Marcin nakłada masę metaliczną na już stworzoną strukturę. Następnie widzimy ponadczasowy trawertyn w takim jasno-piaskowym kolorze oraz nieco bardziej odważne struktury, gdzie tu już mieszaliśmy i kolory tynku oraz opalizacji. Jest też trochę zabawy z szlagmetalem. Tutaj w przypadku czarnego stiuku robimy złote żyłki, a w przypadku jasnego srebrne.
Spójrzcie, jak Natalia poleruje stiuk. Świat tynków dekoracyjnych nie jest tylko zarezerwowany dla mężczyzn. Tutaj panie też świetnie się odnajdują, ponieważ lepiej widzą kolory i mają nieco bardziej bogatą wyobraźnię. Wspólna praca mąż z żoną przy tynkach dekoracyjnych, delikatna nuta rywalizacji, kto wykona fajniejszą dekorację, dodaje nieco pikanterii, ale jest też w tym wszystkim dużo frajdy i zabawy, ale najważniejsza to jest ta wiedza, którą się otrzymało na szkoleniu. I tutaj Wam taką ciekawostkę powiem, bo Natalia i Marcin zdradzili mi taki temat, gdzie w Belgii właśnie jest tak, że bardzo lubią i jest mocno popularny przez projektantów, gdzie dużo jest w projektach, występuje efekt blachy kortenowskiej, a nie w zasadzie nie efekt, tylko blacha kortenowska. I oni od razu zauważyli, dostrzegli potencjał właśnie w tej dekoracji, czyli w masie Klondike Corten, w efekcie blachy kortenowskiej, ponieważ na belgijskim rynku właśnie jest to bardzo popularne. Taka oto ciekawostka, ale oczywiście szkolenie nie kończyło się tylko na kortenie, tylko tych dekoracji było dużo więcej. Był bardzo fajny stiuk, gdzie jak na pierwszy raz wyszło, myślę, bardzo ładnie oraz różnego rodzaju dekoracje z mandalami. Także za chwilę Was zaproszę już na finalne wejście, gdzie będziecie mogli zobaczyć te wszystkie fajne dekoracje, które Natalia i Marcin wykonali. Natomiast Was serdecznie zapraszam oczywiście na moje szkolenia, szkolenia indywidualne, dopasowane poziomem do Was, do każdej z osób. Mogą być to szkolenia bardzo podstawowe albo i zaawansowane, szkolenia bardziej biznesowe, sprzedażowe, jak również typowo dekoracyjne, jeżeli ktoś z Was po prostu chce sobie u siebie w domu coś fajnego wykonać i się nauczyć. Także wszystko można na tych moich szkoleniach pod siebie dopasować. Ok, zapraszam Was wszystkich serdecznie na dalszą część. Ale jeszcze zerknijcie, jak powinny być opisane próbki. Każda wykonana dekoracja była starannie opisana, żeby nic nie umknęło. A tak oto te próbki wyglądają już z drugiej strony. Mamy tutaj czarny beton z złotymi listwami i szary beton z srebrnymi. Gratuluję ukończenia kursu, szkolenia. Proszę o to certyfikat.
Dziękuję bardzo.
<laughs> I Natalio, dla Ciebie również gratulacje.
Dziękuję.
Ukończenie, certyfikat, że ukończyło się u malarza bizantyjskiego. Także jeszcze sobie zrobimy wspólną fotkę.
Na dziś to tyle, moi drodzy. Widzimy się za tydzień, także do zobaczenia. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, o wrzucaniu łapek w górę, no i oczywiście o oglądaniu co tydzień o 19:00 kolejnych dekoracyjnych odcinków. Do zobaczenia. Cześć!